Witam was serdecznie, ja jestem Szyma, a dzisiaj sobie zagramy znowu w Off the Road, druga seria bez kamerki, dlatego że tak. <clears throat> Teraz czekamy, aż się załaduje. Jestem trochę zmęczony, ale wstałem szybko. Szybko się ładuj. Czekajcie, teraz wyjdziemy, bo sobie trochę kupiłem sobie tego Tesla. Przerobiłem. Ja sam nie wiedziałem, że można sobie przerabiać. Co jest? Zło. A jakiś... Nie wiedziałem, że można auta tuningować za bardzo i sobie tuningujemy go. <clears throat> Żeby nie było. Na przyszłość już będę wiedzieć. Czekaj, co ja zrobiłem? <clears throat> O kurde, ale trasa fajnie. Co, jakieś nowe rzeczy? Czy co? A nie, to jest to tutaj wejdę. To nie, to wyjdź. Dziwne to jest, że się opóźni. Nie. <clears throat> Jeszcze wejdę tutaj, żeby wyłączyć ten sound, żebyście mnie słyszeli. Jak tylko włączę muzykę, to w ogóle mi nic nie słychać. <clears throat> I dzisiaj sobie kupimy. Samo tutaj też sobie, tylko dwa samochody sobie kupiłem. I dzisiaj tak. Kupimy sobie. Czekajcie, ja sam nie. Dobra. Niech będzie taki. Teraz ja zrobię cięcie, bo muszę go kupić. <clears throat> No to cięcie. Dobra, to ja już jestem sobie, tylko go zaupgrade'owałem i zobaczymy, jaki będzie miał te. Ciekawe, jaki on będzie miał. Uuu. Uuu. O kurde, to jest lepsze. <gasps> Ale śnieg. Zobaczmy. No, pasuje. I mapę sobie kup. Tą wulkan sobie tą mapę kupię też. Jedną mapę. A dzisiaj sobie tą kupimy. 50 tysięcy. Zobaczymy tam, jak to będzie wyglądało wszystko. <clears throat> To będzie, nie wiem, zrobimy albo jakieś misje, bo że tym autem ja będę sprawdzać po prostu auto. Ja już zapomniałem, jak w ogóle wygląda. Nie, nie wierzę, że nie umiem skoczyć. W ogóle pierwszy raz odkryłem Amerykę. Nie no, żartuję. Odkryłem takie coś. I Al, czyli... Czekaj. Bo ja tutaj... Jak ja dam tą kamerkę? O, dobra. <clears throat> To jest AI? Chyba? Dobrze mówię? AI. Tak będzie drive. Bierzesz jakiś samochód? Nie wiem, wezmę tego. Tego nie mam. Trzeba tylko są tylko 4 i teraz wychodzicie. Stąd nic nie zapisujecie. I teraz zobaczyliśmy, że jakieś tam auto przejeżdżało. Nie umiem jeździć. O, widzicie? Tutaj to jest bot chyba. Nie wiem, sami. Ale on też zbiera kasę, to nie ma. Przecież. O, widzisz? Ale oni też mają przerobione auta. <clears throat> Może tu jakaś misja jest. O. Got it. Dobra. Idziemy sobie przenieść. Nie wiem, zróbmy jakąś misję. Może. Bo ja tam w pierwszym odcinku pokazałem, że kupiłem sobie jakieś auto. Pokazałem wam, że można <clears throat> go stuningować jak w GTA 5.
O w mordę, nie. <gasps> Ja pierdzielę, ale ja miałem szczęście. Ty, ale fajnie się tym driftuje. Gdzie tu trzeba przyjść? Tam. Gdzie? Na chatę? Ty, bo no można to coś zbudować. Ciekawe. O kurde, tutaj jest fajny skok. Czekaj, naprawmy się. Co jest? Reklama się włączyła. Co to jest? A, to jest wyskok, dobra. A, bo mam włączony internet. Czemu tutaj... A napiszcie mi w komentarzu, jakby chcieliście, czy ta gra jest na kompie. Ale chyba powinna mieć, jak ma się też. No to powinno być. W ogóle tutaj jest Helka. I pociąg! Ja nigdy nie wiedziałem, że tu jeździ pociąg. Kurde. Ludzie. Pociąg. Ty, tu są tory i pociąg przejeżdżał teraz. Normalnie. O, widzicie? Idzie pociąg. Ty, to nie jest źle. Tu jakiś wyskok. <gasps> O kurde. Ciekawe. Pojedźmy tam. Ty się ma, gościu. To ty. Tu nie możesz jeździć. Ty nie możesz tym pociągiem da się jeździć. <gasps> Ja pierdzielę, no to jest chyba cudo. Naprawdę pociągiem da się jeździć w tej grze. Ja nie wiedziałem, że... Ty, musicie tą mapkę sobie kupić, bo zobaczcie, że można jeździć pociągiem, można innych ludzi przejeżdżać. Ty. To eleganckie, kurde. No i to się nazywa dopiero. A nie. Ciekawe, jak wygląda w środku. Nie, nie można. O nie, no ta gra jest superancka. Czekaj, nie chciałem jaj. Tam w ogóle można jeszcze jakieś rzeczy odblokować, ale nie no, gościu, eleganckie. No i to się nazywa dopiero, a nie. I tam też można coś, wiem. W ogóle można kupić sobie, a nie, czekajcie, nie chciałem tego klikać. O, ból. Co? <gasps> Można sobie kupić karty. Ty. Ale ja nie chcę. Ty, kupmy sobie.
Ile? Tu, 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 tu. Ty, to jak ja by zbierała na niego, to by nie musiał się cofać. No reklama. Bo reklama, dobra, to wycięcie. No to cięcie. Dobra, to już jestem i zrobiłem cięcie. Kupmy jeszcze jedną kartę może i koniec. Ty, czemu tutaj? Dobra. Pieprzyć to. Play. Dobra. Niestety, zobaczyłem, że kartę można kupić, no to kupiłem i teraz już pociągiem zwolnił mi pociąg. Ach. Ej, a jakby ustawiłem... Dobra, w kolejnym odcinku zrobimy, że ustawię auto gdzieś daleko i przejadę go pociągiem i ciekawe, czy się rozwali fajnie. <clears throat> Może to dzisiaj nagram kolejny odcinek, nie wiem. To zależy. Napiszcie w komentarzu, jak będzie dużo, że tak, albo że dużo nie. No to nie, no to jak będzie dużo tak, to tak, a jak dużo nie, to nie. No ale to od was zależy, jak będziecie. Jak nie napiszecie, to sam robię ten odcinek, bo ja wiem, że napiszecie nic. W ogóle pamiętam, jak nagrywałem pierwszy raz odcinek, to już mi tam napisał komentarz jakiś, że chyba cool, albo nie pamiętam, chyba fantastyk, ale to nie Polka była. Dobra, jedziemy sobie dalej. No i co mogę powiedzieć? Jedziemy do auta. Nie wiem, co dalej powiedzieć, bo już nic nie muszę nagrywać. Ty, to nie, myślę, że to coś fajnego jest. No co ja mogę powiedzieć? Nie wiem. Sam już nie wiem, co ja chcę powiedzieć, ale dobra. Bierzemy sobie helkę, kupimy sobie może. Za kasę. Musicie mi dać lajka za to, że tracę kasy. Patrzcie, że już 2, 3, chyba 1 milion straciłem na to auto też.
Dobra. To wiecie, co zrobię? Ja już skończę odcineczek. Jeśli wam się odcinek podobał, nie zapomnijcie łapki w górę, lajka i komentarza, i subika. A, no. To więc ja tu wyląduję. Skończę, jak spadnę na ziemię i kończę z tym życiem. Ja no żartuję. I tak tutaj się nie da zabić w tej grze. To więc tak, ja tutaj wysiadam i skaczę na raz, dwa i trzy. O.